Kitek, słuchaj, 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 mam pomysł.
Co jest?
Mam pomysł na mega challenge, dobra? Jesteś gotowy?
Nie, no dobra jestem, no.
Po omacku będziemy zgadywać, co takiego trzymamy w ręce. Ty naszykujesz mi w kociakowym, a ja ci w muffinkowym.
Jak ja tam jumboska zmieszczę?
Tak.
No dobra.
Mamy zasłonić sobie wtedy oczy i będziemy zgadywać na zmianę, okej? Zobaczymy, kto z nas będzie miał więcej punktów i na znalezienie tych rzeczy mamy 2 minuty.
Dobra, Muffinka, nie denerwuj mnie, 3 minuty to jest minimum, 3 minuty ustawiam, 3 minuty, 3, 2, 1, start, poleciało.
No, dobra. Wow, nie podglądamy tylko.
Poleciało, dobra, czekaj, czekaj. Ej, ja muszę worek wziąć. Oszukała mnie, specjalnie mi rzuciła na ten. Ja cię kręcę, co za oszust.
Czekajcie, zapomniałam tego otworzyć. Po co ja to zamykałam? Dobra, mamy otwarte. I co tu są jakieś rzeczy? Dobra, te rzeczy są nieistotne.
Na początku wrzucimy coś, czego się nie spodziewa.
Znajdziemy coś. Matko, nie wiem.
Czyli taki pushinek, to jest taka podróbeczka.
Wiem, widzowie. Naszego jumboska mu damy, dobra. To musi być. Damy mu Angel, ale mini, okej?
Wiem, to 100% nie zgadnie. Uuu, mała autopromocja, czyli herbatka z muffinką. Zapraszamy na nasz sklep.
Takiego Stitcha, ale cicho to.
Stary Among Us, wow, wywrócił się. Nie wiem, z pluszaków chyba wszystko.
Skończyły mi się pomysły. Mamy Bellę, ale boję się, że on ją złamie. Zczajcie, co mam!
Otwieraj się. Dobra, tego totalnie nie wie, że to mamy. Pewnie pomyśli, że to jest nasza podkładka.
Nożyczek nie, bo jeszcze sobie krzywdę zrobi. Dobra, mamy to.
Widzowie, to jest suwmiarka. Nie wiem, czy wiecie, co to jest. Należy do mierzenia na przykład śrub i innych takich rzeczy.
Okej, mam pomysł. Czy wy też myślicie o tym samym, co ja? Będzie śmiesznie, okej, widzowie? Mhm. Ej, nie mam pomysłu. Może chodźmy do salonu, może tam mi odświeży się głowa. Co tam się dzieje?
Ile mamy czasu?
40 sekund, niecałe.
Ile masz rzeczy?
No, chyba jeszcze niewiele, a ty?
6, 7.
No to też coś takiego mam. Żeby się nic nie popsuło tutaj. To na 100% zepsuje, ale będzie śmiesznie. O, koniec czasu!
Okej, ja już nie ruszam.
Szybko, pakuję.
Okej, widzowie, myślę, że nie uda jej się zgadnąć. To jest łatwa wygrana, widzowie, łatwa. Że to jest łatwo.
I stop!
Banalna wygrana, 100% widzowie. Nie, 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 nie zgadniesz, nie ma szans.
No to Kitek, ty lądujesz pierwszy, proszę bardzo, gotowy.
Dobra, widzowie, zakładamy stitchowo.
Proszę mi okulary stąd wziąć, żebyś się nie pomylił.
Jak ja mam założyć przyczapkę? Jest gites.
No, troszeczkę w tamtą stronę. A, no tak, bo nie widzisz mnie.
Nic nie <laughs> To?
Tak, dokładnie, troszeczkę w nią. Ale nie ty! Stitcha ma opaska!
A co?
Dobra, to ci już ściągamy, żeby tego nie było.
Jest git?
I dobra, zaczynamy od pierwszej rzeczy.
Dobra, żebym tu troszeczkę widać, ale to jest tak totalnie, więc musimy tak tutaj robić.
To nie patrzymy się w dół, tu. Dobra, super. Słuchaj, zaczniemy od czegoś prostego.
Stresuję się. Strasznie się stresuję.
Okej, dobra, trzymaj.
Dobra, myślę, że ja mam sam z worka wyciągnąć. Wiem, co to jest, to jest banalne, ponieważ niedawno był z tego odcinek, na który was serdecznie zapraszam.
Nie, nie.
Tu macie.
W drugą stronę!
Tu macie. To jest stitchowy case na telefon.
No kurczę.
A, łatwo!
I kolej teraz muffineczki, no.
Dobra, widzowie, jeśli chcecie więcej takich challenge'y, koniecznie zostawcie teraz 5000 łapek w górę.
A my wyciągamy pierwszą rzecz, jeju, to będzie tak ciężkie. Tak będziesz miała ciężko, zakładaj to elegancko, żebyś wyglądała uroczo.
Kokardka.
I zaczniemy od najprostszej rzeczy, którą i tak nie zgadniesz. Gotowa?
Mhm.
Gotowa? Dobra, widzowie, ja wyciągam. Proszę cię bardzo.
Matko, to jest podkładka na biurko kociakowa.
Okej. Jesteś pewna?
Albo muffinkowa. Czy a to nie będzie pusheen? Nie, to jest prostokątne, więc to jest albo kociakowa, albo muffinkowa, ale wydaje mi się, że kociakowa.
<laughs> Dobrze, czyli minus punkt!
Co?
No, to nie jest podkładka muffinkowa, ponieważ to jest Demon Slayer. Specjalnie cię dobrałem!
Myślałam, że kociakowa, bo ci się nie chciało szukać w szafie.
<laughs> Nie ma tak łatwo.
No nie.
Co ty myślałeś, że z Kitosławem wygrasz?
No to Kitek, kolejna rzecz dla ciebie.
Ja myślałem, że sam będę losował z worka.
Nie.
Dobra.
Mhm.
Znaczy, to jest świeczka i to jest nasza świeczuszka z naszego sklepu i teraz tak, poczekajcie.
Ciekawe, czy zgadniesz. A?
To jest szarlotka?
Kurczę!
A, <laughs> jest dwa, no jest.
Ja nie mogę. To jest oczywiście szarlotkowa radość autopromotion.
Tak. Czy jesteś gotowa na rzecz numer 2?
O matko.
Proszę cię bardzo.
Ej, to jest takie w ogóle przerażające, jak ktoś ci daje coś do ręki, a ty nie widzisz, no.
Co nie? Też mówię ci, że presja jest niesamowita.
Ja mam wrażenie, że w ogóle że to jest ten taki kurczak, nie wiem, czy kojarzysz, taki taki z długą szyją, ale to jest do piasku i do jednocześnie śniegu w kształcie kaczuszki czy dinozaura.
Nie, to nie jest kurczak. No.
To nie jest serduszko, bo jeszcze mieliśmy tu są stópcie, tu jest kaczka czy dinozaur, kurczę.
<laughs> Jesteś pewna, że to w ogóle jedno z tych?
Czyli mamy kaczkę? My nie mamy kaczki.
Jak nie mamy kaczki? Oczywiście, że mamy kaczkę.
Nie mieliśmy kaczki chyba.
Mamy kaczkę.
Ja bym powiedziała, że to jest dinozaur.
Dobrze!
Tak!
Jest! Udało ci się.
Tak! Bo zwątpiłam, czy na pewno mamy kaczkę.
Szczerze? Proszę to oddać.
Dobra, Kitek, nie wiem, czy jesteś na to gotowy.
Presja, pressure.
Dobrze, dobrze. Poczekaj, poczekaj, żebyś to dobrze złapał.
Dobra, to jest kapeć.
Kurczę, czy ty podglądasz?
<laughs> Nie podglądam. To jest kapeć i teraz pytanie, który? To jest chyba kokardka tutaj, co nie?
Tak.
Dobra, to jest kapeć z kokardką, zwyczajny.
No co? Ty za szybko to robisz.
<laughs> No przepraszam, że jestem taki dobry. Okej, myślisz, że ze mną wygrasz, mimo że straciłaś pierwszy punkt już w pierwszej rundzie? Proszę cię bardzo. No, to jest ciekawe, czy to pamiętasz. Co to może być? Czym ty jesteś, no?
<gasps> To jest Among, ale który... Matko, co on ma na głowie?
<laughs>
Na pewno to nie jest jajko. To może być Among, który ma na głowie Amonga.
Albo 3, 2, 1!
Nie, ej, nie wolno! Ty się długo Nie, nie ma.
Dobrze, już. To jest Among, zaliczam ci go, ponieważ nieważne, który to jest, mamy tylko dwa. Pomnę ci, jeden był taki straszny, a to jest taki zwyczajny Among Usek.
Okej, a co ma na głowie?
Gluta.
Dobra. O nie, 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 poczekaj, stop!
Tak, tak, tak!
Tu, tu, tu. I uwaga. O.
Dobra, to jest figurka i to jest figurka Ani, ponieważ to jest piesek.
Co? Ty podglądasz na
Czuć, czuć.
Czuć. Tu jest nawet wyjmowany ogon, jeżeli byście chcieli.
100%!
To jest Bond.
Ja nie mogę, ale co jest jeszcze?
<laughs> Nie no, Mufinka, za łatwo, ej, serio.
Wiesz, to jest nowy sezon, czy nie?
Jest nowy sezon. No powiem tak, nie spodziewałem się, ale proszę cię bardzo.
Co za pupcia?
Tak, pupcia, to jest pupcia, masz rację.
To jest małe.
Nie jest takie wcale małe.
To jest, wiem.
No.
Pusheen albo podróbka Pusheena. To jest brelok fioletowy Pusheen.
Podglądasz! Nie, no 100% podglądasz.
Nie, pamiętam, on leżał u ciebie na biurku pod monitorem.
Nie, podglądasz. Nie, nie, wcale, że nie. Prawda, że nie, panie Pusheenku? Niam, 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 niam. Dobra, jest nice.
Na razie tylko jedno źle powiedziałam.
I to pierwsze!
No bo najcięższe mi dałeś.
Ty mi rzeczy dajesz, które ja już tyle razy miałem w ręce, oprócz twojego kapcia.
No właśnie, zdziwiłam się. Myślałam, że nie zgadniesz kapcia.
Dobra, to jest pluszak. Wydaje mi się, że z rozłożenia tu są czułki, to będzie prawdopodobnie pani Stitch różowa, ale sprawdzimy to prostym trikiem. Tak, ona to będzie, jest naciskanie, świeci, pani Stitch, fioletowa, dokładnie z kocyka. BUM!
Ja wychodzę, naprawdę widzę, ja już wychodzę.
<laughs> No.
Ej, w ogóle moment! Ty specjalnie zrobiłeś tak, żebym ja nie była w stanie zgadnąć, co to za podkładka, a ja ci dam świeczkę, żebyś zgadnął po zapachu.
<laughs> Ale liczy się.
Nie, nie, widzowie, to się nie, widzowie, nie zaliczamy Kitkowi tego zadania.
No dobrze, niech ci będzie, że to była podkładka. No nie, nie będziesz się Dobrze, dobrze.
To nie dało się inaczej, przecież chodzi o to, żebyśmy mniej Matko, to twoja ręka była, okej.
Okej, rozumiem, rozumiem. Już, już, już. Tak, moja ręka to była.
O, jeszcze to jest mniejsze. Albo to będzie mały Pusheen, albo mały Squish While. Pusheeny były jako breloki, czy nie jako breloki? Stopka?
No, stopkę ma.
Nie no, to będzie Pusheen. Zgadzam się tylko do Pusheena w takim razie. Pusheen.
No jaki to jest Pusheen?
Aha.
Przecież mamy dużo Pusheenów. Musisz pamiętać swoje wszystkie dzieciaczki.
Twarz, no Pusheen, no! Pusheen to Pusheen. Czy to jest Dino Pusheen?
Nie, to nie jest Dino Pusheen, to jest Pusheen z Marshmallows, czyli jeden z trzech, który jednego nie mam.
To jest marshmallow?
Tak, to jest Marshmallow.
Nie, nie czuję tego.
No bo to on siedział w tej paczce, w tej paczce.
Nie czuję! No, już mi się rzeczy kończą.
Ojej, to jest ciężkie, ale już wiem, co to jest.
Mhm.
To jest banalne, ponieważ tak, to są dwie opcje. Jedna z nich to jest, przede wszystkim to jest pomadka i tutaj w środku jest kremik do ust prawdopodobnie. I to jest prawdopodobnie Stitch, niebieski Stitch.
Wychodzę! Ja już pa!
<laughs> No co? Co ja ci poradzę? Czuć tu eleganckie uszko Stitchowe z dwóch stron. Niebieski kolor oczywiście. Z jednej strony odpowiedziałeś na wszystkie pytania, ale nieprecyzyjnie, nie tak jak Kitosław, dlatego teraz dam ci tutaj. Proszę cię bardzo.
Jeszcze czasem nie ufam i mam takie, czy powinnam to puścić?
Nie, nie powinnaś, jest wszystko elegancko.
Okej, to są oczy. To jest plastik, a tutaj też jest plastik, ale to jest taki inny. To jest przezroczysty.
O, inny plastik.
To jest przezroczysty. <gasps> Twoje biurko, czy ty brałeś tylko ze swojego biurka rzeczy?
Wcale, że nie!
Ale nie, z tą podkładką mnie wziąłeś, bo to jest krem do rąk, który u ciebie leżał na biurku pewnie.
No nie brałem. Podglądasz 100%. Chciałem tutaj...
Czy ty go nawet nie napocząłeś?
Weź.
On pół roku u ciebie leży, ty miałeś go używać, Kitek!
Ale jest za ładny, jest z pandą, no. Jest z pandzioszką.
Boż. Ale uważaj na to, dobra?
Dobra, dobra, czyli wiem, że to jest z Bella prawdopodobnie, nawet nie dotykając.
Okej. Okay. <gasps> Wreszcie!
O kurcze.
Matko, wreszcie.
Dobra, czemu mam na to uważać?
Bo ja boję się, że to wszystko zepsujesz. Też się o świeczkę bałam, ale za szybko zgadłeś.
Ej, co to jest? Kurde, boję się, że to urwę, bo tak to bym bardziej to... To się rusza! O kurcze! Ej, no teraz to jest...
A, wreszcie nadrabiam.
To jest ciekawe. Dobra, tu są stopki prawdopodobnie. To są nóżki. To jest przełącznik. To jest przełącznik?
No co to jest?
Przełącznik!
Przełącznik to jest! Wiem, co to jest.
Co?
Wiem, co to jest.
Co?
To są klocki Lego. Hello Kitty prawdopodobnie. Te, co układałaś kiedyś z takich malutkich kosteczek.
Idź mi stąd. Ale nie klocki Lego, tylko po prostu klocki.
No te. Zgadłem?
No tak.
Tak, po łóżkach strzelałem! Ja po prostu za dobrze wiem, jakie my rzeczy mieliśmy na odcinkach. Pora na przedostatnie już tutaj z tej serii. Musisz znaleźć. No.
To jest squishy, to taki squishy.
No to, że squishy to wiem, ale jaki?
To jest squishy Minecraft, bo mieliśmy to z saszet.
Dobrze, ale jaki?
O nie, i teraz mam dwa do wyboru.
No.
Albo to będzie krowa, bo mieliśmy krowę, albo to będzie kot.
Mieliśmy jeszcze żółwia, mieliśmy jeszcze lamę.
Ale ja biorę pod uwagę te dwa, o to mi chodziło.
A czemu te dwa bierzesz? Przecież to jest żółw.
Bo to jest głowa krowy albo kota, ale krowa nie siedziała, więc nie jest to kot.
<laughs> A psa? A psa?
Nie mieliśmy psa.
Mieliśmy, mamy psa.
Nie mieliśmy.
No oczywiście, że mamy psa.
Kot.
Dobrze, kot.
No i proszę Państwa, ostatnie, ale nie najgorsze.
Ojeju, poczekaj, to jest bardzo ciężkie, ponieważ tak, tu są... Tak, tu jest metka, to jest pluszak. To jest pluszak, którego można przywiesić i to jest pluszak, to jest... A nie, nie zrobiłaś tego. To 100% musi być tylko i wyłącznie jedna rzecz to może być taka, ponieważ to ty wybierałaś, to jest Jumbo Żaba ze Stanów Zjednoczonych z szaliczkiem! Trafiłem? Czy to wszystko?
Tak.
100%! Z jednej strony odpowiedziałaś Muffinka na wszystko, ale nieprecyzyjnie, więc teraz przyszła pora na ostatnie coś, co przeważy szale.
Znowu squishy.
Czekaj, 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 musimy tutaj...
Też Minecraft na 100%, bo innego nie mamy.
Czekaj, muszę...
Czy się... A.
No to nie jest to! Ja tego nie zdjąłem! Aj, no nie rzucaj widza!
Ja wiem, co to jest.
Co to jest?
Żartujesz.
Co to jest?
Jubilerowi nie będziesz takich rzeczy wypominał.
No zapomniałem! No, co to jest?
Widzowie, to jest moje narzędzie, które miałam w szkole jubilerskiej i ja to Kitkowi pożyczyłam i do tej pory mi tego nie oddał, więc wreszcie to mam.
Co to jest?
No ja nie wiem, jak to nazwać, to był taki miernik.
No.
Tutaj mierzysz tym, to sobie przesuwasz i dokładnie możesz zmierzyć, ile drut.
Ty, jubiler, co to jest, się pytam.
A ja nie pamiętam, jak to się nazywało.
Jubiler, jak to się nazywa? No, nie zaliczę ci tego.
Już nie jestem jubilerem. Zawód zdałam, tak?
Nie zaliczę ci tego, jak nie powiesz, jak to się nazywa.
Miarka.
Suwmiarka.
Miarka.
Suwmiarka!
No weź już to, bo ja znowu to wezmę drugi raz.
No, dobra, już, koniec, wszystko.
Już wszystko?
Wszystko. No ile ty byś chciała, no?
Naprawdę? Widzowie, napiszcie koniecznie, o matko, jak ktoś... O! Oślepiacie mnie, słuchajcie.
<laughs>
Napiszcie, komu lepiej poszło, no bo ja też zgadłam wszystko, tylko Kitek stwierdził, że woli precyzyjniej.
No nie, no przecież nie zgadłaś, jaka podkładka, najprostsze co było.
U ciebie na biurku leżała kociakowa.
No ale to okłamałem cię specjalnie.
Albo ewentualnie pushinowa, albo była w wielokształcie.
To było podchwytliwe pytanie.
Koniecznie piszemy w komentarzach, kto wygrał. Czym więcej kciuków do góry, tym więcej takich challenge'y, więc klikamy kciuki do góry, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. A w sumie to tutaj możecie nas zobaczyć w kolejnym filmiku. Buziaczki, pa!